Witam, witam w kolejnym odcinku z Amnezji, Mroczny Obłęd. Z tej strony kachagra. I generalnie zaczynamy sobie od puzli, w sensie takim, że trzeba złożyć ludka do kupy, jak obiecałam Tomkowi. Czekaj. Weź to jakoś inaczej złap może, co? Nie tak! Nie w tę mańkę! O Boże. I? Moment. Gdzie ma łapki? Czekajcie, co ja z jego łapkami zrobiłam? O! O! Idzie. O! O, o, o! Dokładnie tak. Dokładnie w ten sposób. Tylko czekajcie, gdzie są jego rączki? Gdzie masz rąsie, kolego? Ej, nie mów mi, że gdzieś zginęły w ogóle w czeluściach. Co mi tu, kurde, brzęczy za muzyka dzika? Ej, nie ma rączek, słuchajcie. Przepraszam, Tomku, ale nie złożymy ludzika do kupy, bo rąsie gdzieś wcięło. Ale w każdym razie udało się chociaż go ładnie tutaj poskładać w ten sposób. Co za tym idzie? Za tym idzie genera... A nie, jest rączka! Uhuhu! Tylko czy to jest prawa czy lewa? Moment. <laughs> O, so sweet! Dobra, może się jednak uda, słuchajcie, może się jednak uda. Tylko gdzie jest druga rąsia? Gdzie ja ją ciepłam? Jeżeli to jest gdzieś tam, to chyba się nie uda, ale no słuchajcie, i tak puzzle są moim zdaniem level expert w tej chwili. Jakby się ktoś czepiał mojej fryzury, to generalnie tak miało być, więc się nie czepiać. Mam grzywkę w tej chwili, mam bardzo mocno skrócone włosy, bo to, co miałam pod spodem, to generalnie przechodziło ludzkie pojęcie, ale <sighs> zadanie jest takie, że mamy odwrócić uwagę, tak?
No i co, tutaj już żadnych kamieni wezmę, tak? Więc niestety chyba muszę wziąć rąsie. Sorry. Nie wiem, gdzie jest jego druga rąsia. Nie podoba mi się to, że jej nie mam i jej nie znalazłam teraz podczas tej rozgrywki. Dobra, bądź ty cicho, chłopie. O, shit. On gdzieś tam jest, nie? Gdzie mam to piznąć niby? Ej, nie ma go! O co tu chodzi w tej chwili? Ożeż ty w mordę. Co jest? Go fuck yourself, bitch! O ty, co ty masz, kurde, w łapie? Ej, to mi się kurde, lutnie nie podobuje. <laughs> Wcale. Ej, no bez jajców! Co on miał przyczepione do ręki? Przepraszam. Piłę, kurde, mechaniczną? Panie kolego. On sobie może stąd pójdzie, nie wiem. Fuck! No tak, czym bardziej się... O Jezu, odwracam, tym jest gorzej, ta? O ja pierdzielę. Odwróć uwagę. No i gdzie on jest niby? I co ci znowu zaczyna się kuźwa tego? Weź nie przesadzaj. Przecież go tam miało nie być, teoretycznie. O, ty w mordę! Ała. <laughs> Odwróć uwagę, no ciekawe, kuźwa. Jak ja nawet nie wiem, gdzie on jest. Kurde, wtedy stał przyklejony do ściany normalnie. No, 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 Bożu. Gdzie ty mi tu jęczysz? O, w morduszu.
No, otwórz te drzwi. <laughs> Ej, nie mówcie mi, że ja nie mam już tu nic, czym mogłabym odwrócić jego uwagę, przepraszam. Czyli ja... Czy ja sobie właśnie zniweczyłam cały misterny plan do cholery? Fuck. A tu jak pójdę, to co będzie? Gunwo! Bo stąd żeśmy przyszli. No przecież. Dobra, w duszy jolo, kuźwa. Geronimo! Ej, on się tam musiał kuźwa jakoś... Nie, no serio. O, ty w mordę. Dzięki, drzwi. On się tam wtedy musiał kuźwa zaklinować do cholery. Nara frajerzyno. Uhuhu. Kurde, ja myślałam, że muszę nim, nie wiem, wrzucać gdzieś tam w przeciwnym kierunku, żeby on sobie tam poszedł. Ja pierdzielę. Dość. No już, już, już. Ej, nie rób mi takich numerów, kolego. Co za kółko Windowsowe, halo. Halo, gro. Uff, dzięki. <laughs> Nie, tędy nie schodzimy. Nie, nie ma opcji. Super. Gunwo widać. Cztery te mamy. Ale tu...
Dobra. Nie wiem, co są za wajchy. W każdym razie kartkę sobie przeczytajmy, ok?
9th of August, 1839.
9 sierpnia 30 mogę przestać drżeć i pocić się.
I can't stop sweating and shaking.
Rytuały te nie były tworem zdrowego umysłu.
The warding ritual was not something of a sane mind.
Nie zdawałem sobie nawet sprawy, że loch nadal jest w użyciu. Słudzy Aleksandra przyprowadzili jednego z więźni, jak mi powiedział, morderca.
I did not even realize the dungeon was still in use.
Aleksander wszystko zorganizował, ale powiedział, że muszę odprawiać ten rytuał, aby przyniósł pożądany efekt.
Alexander had his servants bring one of the prisoners, a murderer, he told me.
Cień można wyprowadzić na manowce, używając czyjąś krew.
Alexander made all the arrangements, but he said I had to perform the ritual in order to have the right effect.
Zabicie człowieka da nam trochę cennego czasu.
The shadow... What else could I do?
Co innego mogę zrobić? Aleksander powiedział, że musi się to dokonać.
Alexander said it had to be done. He is saving my life.
Ratuje mi życie. Nie mam na to żadnych argumentów.
I don't have the luck.
Dwie dźwignie na poddaszu nie działają. Prawdopodobnie jest jakiś problem z maszyną. No jak kurde zwykle przecież, no. Kurde, w każdym razie mamy tutaj ten. No jak to się nazywa? O Jezu. No z oliwką! Maszynkę. Poidełko, o! Że tak powiem. Dobra, przestań mi tu skrzeczeć i wariować, bo szczerze świetnie sobie dajesz radę bez tego, co to jest. No Boże. Dobra, chociaż tyle. Chociaż co drugie piętro se zapal, no. Przecież tego nie mamy za dużo. Panie Danielu. Panie, no generalnie miałam powiedzieć jeleniu, ale Daniel to nie jeleń, chociaż też takie rogate. O, siema. Chodź tu do mnie, chodź do mamy. <laughs> No proszę cię. Kurde, co za dziadostwo uparte. Proszę mi tu nie skrzeczeć, nie siurpać, nie piszczeć i nie robić innych tego typu rzeczy, co? <gasps> Dziękuję. W sumie to można się podnieść, bo nie wiem, czemu klękam. No, nieważne. Aha. Czyli tutaj sobie zdobyliśmy dwa krzesiwka, okej.
O Bożu.
Agrippa, I need you to stay awake.
Agrypa?
Can you feel the syringe?
No, I can't feel anything. Alexander?
Yes?
Soon, I won't even be able to move, will I?
Your life is safe.
I don't doubt that. But will it be worth living?
Kek? Czyżbym poszła dobrze? O siema, kurde, chudzielcu, pamiętam cię. Nie z mojej oczywiście gry, ale cię pamiętam. Co tam, ziomek? Cholery podejrzewam. Czego chcesz? No. Ej! Można cię...
You have my
Kurde!
gratitude. My name is Agrippa. Who might you be?
Czemu słyszę dźwięk tylko z prawej strony, sorry.
Daniel? Like the prophet thrown into the lion's den? <laughs> Tell me, are you among the lions, Daniel? You want to stop Alexander? Oh my, so Babylon shall fall, you say?
Ej, słuchajcie, nie ćpajcie tyle.
You worry too much. Alexander is toothless without an orb.
Ale ja go słyszę, kurde, stąd bardziej niż stąd.
He has one.
To jest dziwne.
Not very promising at all. The sanctum is basically impenetrable, well guessed by all. It could be breached by another, but Alexander broke his, I mean, my orb, a long time ago. Really? Well, if you tell the truth, by all means, seek out the pieces of the broken orb and mend away. I believe he uses them for torture now. They practically leak madness, which is quite useful, I understand. There should be 6 of them. Look around the choir and the transept.
Wiesz co, ja cię uwolnię, sam se kurwa szukaj, za przeproszeniem do kurwy nędzy.
You should be able to find them there.
Aby wejść do duchowego sanktuarium potrzebna jest kula. Jej rozszarpane kawałki leżą rozrzucone w pokoju tortur. Bardzo fajnie generalnie. Spoko. Czy my jesteśmy w pokoju tortur, czy to jest przedsionek? Bo nie wiem. A co to są za drzwiczki? No oczywiście, że nie można. Typowe Dark Souls przecież. No. Ciężkie drzwi blokują drogę, no jasne. A tu też oczywiście, że tak. Pewno. Bo to są drzwi do tego samego pomieszczenia, tylko z dwóch innych stron. Nie wiem, czy to ma jakiś sens, ale nieważne. No.
Hello there. O Jezu. O, otwórz to, dziadu. Po co ja tu mam palić cokolwiek? Naprawdę. Znowu mi buchają jakimiś dziwnymi dźwiękami. Poczekajcie. Zanim pójdziemy sobie do prezbitorium, to w sumie fajnie byłoby się wrócić tam, gdzie były jeszcze dwa inne wejścia, które ominęłam, bo akurat się tak zdarzyło, że weszłam do tego prawidłowego, tak? O, dawaj, dawaj, dawaj to! Bierz to. Bierz to i nie pierdziel. Poczekajcie, tutaj jest ten...
I hate to bother you further, but if you're really going after Alexander, would you consider taking me with you?
Zamknij dupsko.
I know it sounds ridiculous. I mean,
Czego tam znowu? Agrippa, umierający człowiek, posiada notatki spisane przez Joan Weyer. To w końcu Joan Weyer to była ona czy on? Bo ja już kuźwa się pogubiłam po prostu. Czekajcie, tu jeszcze trzeba na górę wbiec. Nie, bo ja to muszę wszystko sprawdzić, no bo pewnie przegapiłam ciul rzeczy. No ej, no łaź na górę. Co ty robisz? Co ty robisz? Co ty robisz? Ta, dziwię się, jakbyśmy tu nigdy wcześniej w życiu nie byli. W każdym razie chodzi mi o te pozostałe drzwi. Ta, tu jak zwykle jest żopa. Prócz tego, no właśnie, no o takie pierdolety mi chodzi, no. Chociażby. Jak to kurde, ani drgną? Dawaj to kuźwa. Jak to? Nie? To się turkaj. A, to są te... Nie, tu nie będę palić. W duszy z tym. Dobra, jest nieźle. Tam jeszcze mamy cały baniak oliwy, więc gites. Właśnie tu coś jest w ogóle.
Wiesz, że tym dałoby radę to rozpierdzielić, ale jesteś chyba zbyt wielką pipą, żeby to zrobić. Tak mi się wydaje przynajmniej. Nie wiem, ja się nie znam się. Tego też byś mógł użyć, ale nie. Tu masz młotek, tu masz piłę. Nie, no po co używać takich narzędzi? Po co? Jaki to ma sens?
How are things coming? What level?
Wiesz co?
Oh, that. So many of Alexander's things are breaking down. Look around. Maybe the muscle will.
Co ja tu mam, kurde, zrobić?
There are machine parts hidden all over this place. You'll find a way to fix it.
Podejrzewam, że tam mam się wskiknąć, tak?
Who, me? I'm Heinrich Cornelius Agrippa. I was once quite important, you know.
Wiesz co? Zamknij żopę.
Baron Alexander has sustained my soul in this dead husk for years. Who knows how many? Hundreds, I presume.
Teraz nie wskoczysz. Ja pierdzielę.
Alexander is quite impressive in many ways, but he has grown impatient.
Co za pipa. Słuchaj, ziomek, zginąłeś tylko i wyłącznie 3 razy podczas całej rozgrywki, więc weź mi tutaj nie tego wywój się.
Why me? I'm the next best thing. Alexander really wanted none other than Johann Weyer.
Fuck.
You've never heard of Johann Weyer?
Fuck.
My God, boy, he probably is the greatest man in history.
Ej, zamkniesz japę? Ej, on mnie wkurza ten gość.
And you don't know him? Or is it the world has forgotten him?
Bez kitu. Ej, no nie mów mi, że się nie umiesz wesprzeć, kurde, w to miejsce, no.
Weyer was my pupil. My pupil. Yes, I do take pride in that fact. Is it so wrong?
Co on, kurde, pieprzy, przepraszam.
I found a Mithraeus once. One which had not been planted. Do you know Mithraism?
Shut the fuck up!
I suppose it doesn't matter.
Kurde, nie tak to miało być.
It is an old way of building temples out of
Weź mu pieprznij tą... Czemu to się odbija od niego? Aaaa!
the dark walls being the universe.
What the fuck? Zabij to.
Inside are its followers, humans watching the sky slowly turn.
Zamknij się. Zamknij się.
What the followers do is the unseen to arouse a real sense of connection, creation.
Ej, on mnie serio irytuje, ten człowiek po prostu.
The orbs.
Not many orbs are left. They sometimes consume themselves or break when used by an uninitiated. I was lucky.
No weź tu wskocz, no co ty jesteś, kuźwa?
The orb I spared my life and returned to Alma.
Jak ja to mam zrobić niby?
I know because Alexander took it and brought it to Brennenburg.
Halo!
Weyer was a brave man and dared to pursue the
Nie wierzę po prostu. Ile on będzie jeszcze pierdolił?
He unearthed a number of cavern temples and gathered a whole collection of orbs.
Za przeproszeniem. Ile można?
But unlike every other finder since the fallen of slave fame, he was able to unshackle the horror you and I connect with the orbs.
Ile kurwa można?
He used them and was able to travel far and wide, beyond the world itself.
Nie, nie podniesiesz tego przecież, bo jesteś zbyt wielkim gamoniem. Ja pierdzielę.
Me, powerful. That's rare.
Nie, ja tego gościa za moment kuźwa uciszę.
I've done all that I can to escape this prison. But now, I am old enough to live to stay alive.
Czy była kiedykolwiek bardziej irytująca postać w jakiejkolwiek grze, filmie, w czymkolwiek innym?
My pupil, Johann Weyer, said he found a way to take me with him.
Zamknij dupę. Wychodzę stąd. Wychodzę stąd, nie ma mnie. Nara. Na górę miałam iść, tak? Albo tu. Mogę iść na górę. Pójdę na górę. O, tak zrobię. Co to jest? Co to jest? Jabłko. Zgniłe. Nara. Nie chcę zgniłe jabłko. Chcę świeże jabłko. No i co ja...
I know this. I've been here already. I know this taste. A taste of Damascus rose obfuscating the truth in a dim haze. They may sweep the traces from my memory, but my body remembers.
To są cele z tyłka wzięte w ogóle.
Its cuts speak volumes, even though my mind remains silent.
Nie wiem co to. Mięsko podniosłam, tak?
They will be back.
Super.
Oh, they will be back.
Weźcie mi zwróćcie normalny widok, bo ja nic nie widzę. Dziękuję. M? Where am I? Fuck? To, prezbiterium, możemy tu wejść, bo tu nas nie było.
Słyszałam cię, gnoju. Słyszałam cię. No. Poszedłeś se w pizdu, czy tu będziesz szedł akurat? O!
Just a little further.
It's like Orpheus descending into the underworld.
No biegnij może, kuźwa.
Are you hiding something?
What do you mean?
Never mind. Your intuition is remarkable.
Dzięki.
Not sure I'm following.
It doesn't matter. It's just a myth after all.
Sam jesteś mit. What the fuck? Ale to nie tak miało być. Gładkie półkoliste wgłębienie u góry. O Boże, ile ja teraz uruchomiłam różnych dziwnych rzeczy, to ja nawet nie mam pojęcia. Bo tu oczywiście nic nie ma. I ja oczywiście też nic nie znalazłam. A jeszcze można było wejść tam na górę, gdzie próbowałam te skrzynki ustawić. Co jeszcze można było zrobić? Te dźwignie poprzestawiać, tak. Zamknij te pieprzone drzwi, dziękuję. Nie mówcie mi, że znowu jakaś durna zagadka, bo się wkurzę. Mamy jakiś list w każdym razie.
12th of August, 1839.
O, rytuał wygnania trwa dłużej niż się spodziewano i muszę zrobić to, co konieczne.
Banishment ritual is taking longer than expected, and we have to do what is needed.
Spędzam czas pomagając więźniom. Przebywanie wśród tych degeneratów przyprawia mnie o mdłości.
I spend my time helping out with the prisoners.
Żaden z nich nawet nie próbuje stawić czoła swoim występkom z godnością.
Being around these degenerates makes me ill.
Kłamliwie zrzekają się o swojej niewinności i tchórzliwie błagają o litość.
None of them even tries to face their punishment with any kind of dignity.
Co może spowodować tak wielki upadek człowieka, tak daleko od łaski cywilizowanej egzystencji?
They taunt me with their lies of innocence and their cowardly pleas of mercy.
Wszyscy są niegodziwcami, o czym ciągle sobie przypominam. Mimo to jestem wdzięczny Bogu za zesłanie tych potworów w nasze ręce, gdyż posłużą jako narzędzie do mego zbawienia.
What can make a man fall so far from the grace of a civilized existence? They are all wicked men, and I remind myself of it constantly.
Staram się używać różnych narzędzi w komnacie tortur i uczę się wykorzystywać je efektywniej.
Still, I am thankful for God sending these monsters our way, as they will serve as the instruments of my salvation.
Ostatnim razem poszło bardzo źle i obiekt cierpiał z powodu braku mego doświadczenia. Podczas następnych tortur będę już przygotowany.
Mhm. Wiadro ze smołą podniosłam. No ciekawe, na co mnie to. Bierz to. Udało się. Udało mi się to. Czy ja to mogę wziąć? Hammer time! Ani drgnie. Dobra, słuchajcie, ja myślę, że tu w tym momencie sobie skończymy. Bo tak naprawdę, no trochę już no, potrwał ten odcinek. Mi się wydaje, że wystarczająco długo i jest spoko w miarę, więc w następnym zaczniemy sobie dalej, oczywiście. Tu kończymy. Jeżeli ten odcinek Wam się podobał, to oczywiście nie zapomnijcie o łapce w górę, komentarzu, subskrypcji kanału i dzwoneczku, jeżeli oczywiście chcecie być na bieżąco. Ja się w tej chwili żegnam z Wami na dzień dzisiejszy oczywiście i widzimy się w Morrowindzie, w retrogierkach, w Amnezji. Mam nadzieję, że ją skończymy niedługo i zacznę nową serię, którą już planuję też od jakiegoś czasu. No ale w każdym razie trzymajcie się ciepło, pa pa pa.